Czym jest wizyta rozszerzona? Ja używam takiego pojęcia, że wizyta rozszerzona jest uproszczonym programem powrotu do zdrowia. Co to oznacza? Wizyta rozszerzona od zawsze była programem, który miał służyć ludziom, których nie stać na inne, bardziej rozbudowane programy przywracające zdrowie. I ja w takim małym programie przywracającym zdrowie starałam się upchnąć jak najwięcej wartości, którą może wnieść czy wynieść z tej wizyty człowiek. I tak w wizycie rozszerzonej zawsze było badanie biorezonansem, badanie kwantum, czyli taki proces diagnostyczny medycyny naturalnej, wywiad holistyczny, wywiad medycyny chińskiej, metaterapia, czyli terapia regeneracyjna, dzięki której organizm przez 14 do 28 dni wraca do zdrowia. Następnie układałam uproszczony program powrotu do zdrowia, zgodny z zaleceniami, które już częściowo miałam wcześniej przygotowane na takich oto dokumentach. Na przestrzeni czasu te dokumenty całkowicie się zmieniły. Miałam również zawsze przygotowane zalecenia ogólne. Ten dokument na ten moment tylko z nazwy jest zaleceniami ogólnymi, ponieważ zawiera on mnóstwo niezwykle ważnych informacji. I tak, jeśli chodzi o wizytę rozszerzoną, zalecenia ogólne mają 12 stron. 12 stron niezwykle ważnych informacji. Dostajecie tam również receptury, które są opisane w taki sposób, żebym ja nie musiała tego tłumaczyć. Pamiętajmy o tym, że ta wizyta zakłada wizytę trwającą godzinę, w związku z czym ja nie byłabym w stanie tych receptur opisywać ręcznie. Dlatego zawsze miałam przygotowane receptury, z których korzystałam. Zależnie od problemu były dobierane odpowiednie mieszanki ziołowe, receptury, nalewki czy jakieś wina. Mam również przygotowane stosowne zestawy, kiedy musimy zadbać na przykład o tarczycę, czy o nerki, czy na przykład oczyścić cały organizm. To oznacza, że jest to wizyta uproszczona. Czyli dostajecie wskazówki w dokumencie, w którym jest rozpisane badanie biorezonansem i zgodnie z tymi wskazówkami macie konkretne opisy i konkretne receptury. Natomiast dawkowanie i to, co generalnie trzeba byłoby z tym zrobić, ja już zawsze ustalam indywidualnie. Wiadomo, że nie na wszystko udaje się mieć takie receptury, więc czasami na niektórych wizytach bywało więcej pracy. Niemniej jednak Wizyta rozszerzona jest całkowicie różna od filozofii jednej wizyty. Ja zawsze w swoich programach przywracających zdrowie starałam się przemycić jak największą ilość wiedzy, aby zawsze wnieść do życia człowieka coś, z czego on będzie mógł korzystać, nawet jeśli na wizytę kolejną się nie wstawi. Większość ludzi przychodzących na wizytę rozszerzoną myli ją z filozofią jednej wizyty. I często są takie sytuacje, że ludzie są obrażeni, że w cenie wizyty rozszerzonej nie dostają filozofii jednej wizyty. Nie da się tego zrobić. Każda usługa Zielarz Polska jest wyceniona stosownie do tego, co otrzymujecie, zgłaszając się do mnie po pomoc. I tak wizyta rozszerzona nie zawiera wsparcia po wizycie. Oczywiście, jeśli są jakieś pytania, wątpliwości, można to opisać w mailu i ja na tego maila odpowiem. Natomiast jeśli chcemy rozszerzyć tą wizytę rozszerzoną, jeśli chcemy programu konstytucyjnego, jeśli coś nam nie działa, to my to wszystko możemy oczywiście rozbudować o kolejne moduły. Ale te moduły są kolejną częścią wizyt, które są dodatkowo płatne. Zupełnie inaczej jest w przypadku filozofii jednej wizyty, którą po prostu kocham. Filozofia jednej wizyty jest programem holistycznym, który zawiera wszystko. I w zasadzie filozofia jednej wizyty spełnia wszelkie oczekiwania ludzi, którzy się na nią zgłaszają. Tutaj osoby, które przychodzą, są już bardzo wdzięczne, zadowolone, no bo i <laughs> mają po prostu powody do zadowolenia. Filozofia jednej wizyty jest programem holistycznym przywracającym zdrowie, który zawiera wszystko to, czego potrzebuje każdy człowiek. Ponieważ do tej pory filozofia jednej wizyty była wykonywana online, nie zawiera ona badania biorezonansem, który można dokupić jako odrębny moduł, który zawsze możecie nabyć w bardzo korzystnej cenie, znacznie niższej niż jest to w cenniku. Filozofia jednej wizyty zawiera dokładny, holistyczny wywiad w zakresie stanu zdrowia. Zawiera również wywiad w zakresie medycyny chińskiej. Mamy tutaj nie tylko podejście holistyczne, ale przede wszystkim konstytucyjne. A więc sprawdzamy, jakie są Twoje słabe i mocne strony organizmu i już pod te słabe strony organizmu możemy dostosować proces konstytucyjny. Ja najczęściej po holistycznym wywiadzie łączę to wszystko związane z Waszymi problemami zdrowotnymi razem Właśnie z tym, co mówi o Was Wasza konstytucja. Jest to fenomenalne, ponieważ dzięki temu możemy bardzo szeroko zadziałać na organizm i zastymulować go do powrotu do zdrowia. Kolejny etap to jest odtruwanie. Dzięki odtruwaniu możemy ściągnąć ten ładunek energetyczny, toksyn, różnych również iniekcji i tego wszystkiego, co mogłoby się znaleźć w naszym ciele, a czego nie możemy się pozbyć. To jest również fenomenalne, czyli to już jest jakby kolejny taki duży moduł, który wspomaga Twój proces powrotu do zdrowia. Czyli łączymy sobie podejście medycyny naturalnej europejskiej, medycyny chińskiej, odtruwania, czyli homeopatia, izopatia i zagłębiamy się w to wszystko, co siedzi w nas jeszcze głębiej. To pozwala również na rozwiązanie wielu problemów emocjonalnych, no ponieważ homeopatia po prostu działa również na nasze emocje. Jest to fenomenalne. Filozofia jednej wizyty zawiera dwie części wizyty. Pierwsza część wizyty to jest przedstawienie programu holistycznego do zastosowania na najbliższe 6 tygodni. Druga część wizyty to jest dokładne przedstawienie Tobie właśnie Twoich słabych i mocnych stron organizmu. Jest to cudowne, sprawdza się w 100% i nie spotkałam jeszcze takiej osoby, która by mi powiedziała, że coś się nie zgadza. Zgadza się to wszystko w 100%. Dzięki właściwościom konstytucyjnym możemy w odpowiedni sposób dobrać te produkty spożywcze, których potrzebuje nasz organizm. I w zasadzie, moi drodzy, niech jedzenie będzie naszym lekarstwem, jak powiedział Hipokrates. Filozofia jednej wizyty jest przygodą dla każdej osoby, która się do mnie zgłasza. Przygodą, ponieważ dzięki temu programowi zdobywasz wiedzę. Wiedzę o swoim organizmie, o tym, czego on potrzebuje. Możesz siebie poznać. I teraz w jaki sposób? Po pierwsze, filozofia jednej wizyty zawiera dokumenty, broszury, zalecenia ogólne. Tutaj mamy 24 strony bardzo cennych i wartościowych informacji na różne tematy, ale dzięki temu możesz zwrócić uwagę na to, co takiego po prostu robisz źle w swoim życiu. Co takiego jest po prostu tą drzazgą wywołującą choroby. Więc to jest ten dokument. Jest mnóstwo dokumentów informacyjnych, niektóre po prostu tutaj przedstawię.
Mamy przepisy kulinarne. Nie ma tego w wizycie rozszerzonej. A Wy często się pytacie, to co ja mam jeść, co ja mam gotować? I mi jest bardzo ciężko mówić, przepraszam, ale rodzaj usługi, którą Pani wykupiła, nie zawiera tego. Trudno, ja to mówię zawsze z ciężkim sercem. Ja chcę Wam dać wszystko, co tylko mogę, ale nie mogę tego oddać za darmo. Dlatego uwielbiam robić filozofię jednej wizyty, ponieważ oczywiście również plan premium i plan zdrowotnej transformacji, ponieważ tam dostajecie wszystko. Już sama filozofia jednej wizyty to jest wystarczająco dużo, aby nie tylko wrócić do zdrowia, ale również aby się czegoś o sobie dowiedzieć i wykorzystać tę wiedzę przez całe życie. To jest sposób na to, jak zdobyć wolność. Możecie to traktować jako swojego rodzaju kurs. Czyli te przepisy kulinarne. Może nie jest to gruba księga z przepisami kulinarnymi, ale są tutaj wystarczające informacje, abyście zrozumieli kierunek, w którym należy iść i w jaki sposób gotować. Otrzymujecie takie informacje jak na przykład cykl dobowy narządów, żebyście wiedzieli dokładnie, o co mi chodzi z całym procesem odżywiania. Jest to nam również potrzebne pod cały rysopis konstytucyjny. 4 fundamenty zdrowia. To są niezwykle ważne informacje, dzięki którym zrozumiecie, w jaki sposób powinniście budować swoje zdrowie. Otrzymujecie bardzo dużo takich też kolejnych dokumentów, może bardziej receptur informacyjnych. Wszystko macie w takim, no ja udostępniam online taką przestrzeń, gdzie możecie sobie te wszystkie dokumenty, również książki w formatach PDF i inne atrakcyjne rzeczy, które sobie możecie stamtąd pobrać. Wszystko po to, aby zainspirować Was do zdobywania wiedzy w zakresie potrzeb własnego organizmu i abyście uczyli się ze sobą postępować. To jest coś, co ja kocham. Oczywiście właśnie też otrzymujecie receptury, ale jest część takich receptur, które ja zawsze udostępniam, w związku z czym one są do pobrania właśnie w tym takim folderze w internecie, o którym Wam mówię. Do tego wszystkiego w filozofii jednej wizyty macie dostęp do filmów informacyjnych, do których możecie sobie wracać ile razy tylko chcecie.
I możecie korzystać, czerpać stamtąd wiedzę. Wiedzę na przeróżne tematy. Ja bardzo szeroko omawiam tam zwłaszcza te nasze organy wewnętrzne, żywioły, to wszystko ma związek z medycyną chińską, ale są tam też informacje w zakresie zupełnie takim, no, związanym ze zdrowiem, ale nie związanym z medycyną chińską. Więc mamy mnóstwo dokumentów, plików informacyjnych. Mamy też filmy. Samo to, jeśli ktoś chce, to jest w stanie z tego wyciągnąć dla siebie genialny sposób na to, w jaki sposób żyć i funkcjonować, aby nie chorować. To jest właśnie filozofia jednej wizyty. Filozofia jednej wizyty umożliwia również kontakt w czasie trwania terapii, czyli raz w tygodniu możemy się skontaktować, porozmawiać, jeśli jest taka potrzeba. Najczęściej jest, ponieważ każdy potrzebuje porozmawiać na temat efektów i tego, co się dzieje, więc macie taką możliwość, aby raz w tygodniu ze mną się skontaktować, porozmawiać i omówić cały proces terapeutyczny. Proces kontaktu jest niezwykle istotny, zwłaszcza kiedy mamy do czynienia z małymi dziećmi. Jak widzicie, filozofia jednej wizyty jest programem, który spełnia oczekiwania najbardziej wymagających osób. Jest to również program, który umożliwi Ci zdobywanie konkretnej wiedzy w zakresie potrzeb swojego organizmu. Jest to również program, dzięki któremu tą wiedzę będziesz wykorzystywać przez całe swoje życie. Jest to program, który całkowicie odmieni Twoje życie. Jest to program, w który warto zainwestować, ponieważ Twoje zdrowie i wiedza są wartościami całkowicie bezcennymi. Jeśli więc myślisz, że cierpisz na chorobę nieuleczalną, to z całą pewnością dlatego, że nie korzystałeś jeszcze z filozofii jednej wizyty. Żadne darmowe porady czy pojedynczo wskazywane suplementy nie są w stanie podziałać, przywracając zdrowie w organizmie człowieka. Aby człowiek mógł wrócić do zdrowia, potrzebuje nie tylko wiedzy, ale przede wszystkim holistycznego programu, który to zdrowie przywróci. I tak właśnie działa filozofia jednej wizyty. Programem, który jest rozbudowaną filozofią jednej wizyty, jest Plan Premium. Plan Premium zawiera wszystko to, co filozofia jednej wizyty, ale w swojej cenie zawiera również wszystko to, czego potrzebujesz do wykonania tego programu. To wszystko zostaje kupione przez Zielarz Polska, spakowane i wysłane pod Twoje drzwi, a więc bez żadnej ingerencji czy Twojego zaangażowania w cały proces przygotowywania i zakupów, możesz zacząć wykonywać swój program, korzystając z planu premium, ponieważ wszystko zostanie dostarczone pod Twoje drzwi. No kto by nie chciał w taki sposób zostać obsłużony? Oczywiście, że każdy by chciał. To, co jest najważniejsze, to to, że plan premium zawiera nie tylko preparaty medycyny chińskiej, nie tylko mieszanki, receptury ziołowe, nie tylko suplementy, ale to, czego ludzie potrzebują najbardziej, czyli nutraceutyki, które są potrzebne, aby ten organizm zregenerować. Nutraceutyki, które już wielokrotnie ratowały mi tyłek w czasie, gdy miałam wznowę zapalenia szpiku i kości. Czyli jest to coś, czego potrzebuje Twój organizm, aby móc zregenerować się od środka. Więc jeśli czegoś takiego potrzebujesz, jeśli podoba Ci się ten pomysł, to zapraszam Cię do skorzystania z planu premium. Każda osoba, która kiedykolwiek przeszła przez proces chemicznego leczenia farmaceutycznego, z całą pewnością powinna zainwestować po prostu w siebie. Plan premium jest idealną inwestycją. Nadszedł czas na plan zdrowotnej transformacji. Plan zdrowotnej transformacji to fenomenalny program, iście komplementarny. Jest to program, w którym mamy kontakt przez cały czas trwania terapii. Początkowo zawsze program jest ustalany na 6 tygodni. Tutaj ja mam całkowitą kontrolę nad tym, co się dzieje. Plan zdrowotnej transformacji występuje w trzech odsłonach: podstawowy, rozszerzony i zaawansowany. Wersja rozszerzona i zaawansowana w swojej cenie zawierają wszystko, czego dana osoba potrzebuje, aby podejść do terapii. Najbardziej rozchwytywaną wersją jest oczywiście wersja zaawansowana, ponieważ zawiera ona komórki macierzyste, które osoba, która się do mnie zgłasza, otrzymuje, uwaga, aż na pół roku. W planie zdrowotnej transformacji wersji zaawansowanej są również nutraceutyki, które regenerują nasz organizm od środka i tutaj otrzymujecie je na 3 miesiące. Otrzymujecie również preparaty medycyny chińskiej, wszystkie receptury ziołowe, mieszanki, suplementy, wszystko to, co jest potrzebne do wykonania tej terapii. Jedyne, w co wkładacie, to jest Wasza praca, no i oczywiście produkty żywnościowe. Więc plan zdrowotnej transformacji, wersja zaawansowana, zawiera dosłownie wszystko, czego potrzebuje człowiek, nawet skrajnie wycieńczony i taki znajdujący się no powiedzmy sobie, na łożu śmierci, ale jeszcze w takim wieku, żeby były realne szanse na to, żeby po prostu tę osobę uratować. I teraz plan zdrowotnej transformacji w wersji zaawansowanej zawiera oczywiście stały kontakt ze mną, a więc wszystko jest pod kontrolą. Tutaj 3 razy w tygodniu spotykamy się w moim gabinecie i poza całym programem takim holistycznym, w zasadzie to komplementarnym, który ma nam wspomóc organizm od środka, spotykamy się również na zabiegach. Te zabiegi oczywiście są w cenie wizyty planu zdrowotnej transformacji. Zależnie od stanu osoby, która się do mnie zgłasza, skrupulatnie rodzaj zabiegów, ich ilość i czas wykonywania jest dobierany. Wykonujemy również badanie całego organizmu na biorezonansie i stosowne zabiegi, które wspomogą organizm w zdrowieniu. Wszystko to jest już w cenie. No kto by nie chciał korzystać z takich usług, gdzie mamy naprawdę full service, taki all inclusive, tyle że w zakresie usług medycyny naturalnej. I właśnie do tego zmierza i zmierzał Zielarz Polska. Do tego, aby coraz bardziej udoskonalać swoje usługi, do tego, aby sprostać nawet najbardziej wymagającym klientom, do tego, aby dać ludziom to, czego oni potrzebują. Wszystko w jednym miejscu, aby cały proces terapeutyczny mógł odbywać się pod ścisłą kontrolą terapeuty, aby ten człowiek mógł dostać na już wszystko, czego potrzebuje, aby mógł zacząć natychmiast i aby do tego wszystkiego, co człowiek dostaje od wewnątrz, można było dołożyć jeszcze stosowne zabiegi, które nam podziałają w sposób, którego oczekujemy. Wszystko po to, aby osoba, która się do mnie zgłasza, nie musiała już szukać niczego innego, aby wszystko dostała dosłownie w jednym miejscu, w jednej cenie. Tak, aby proces terapeutyczny, proces powrotu do zdrowia był naprawdę skuteczny. To jest to, czego ja szukałam, czego nie dostałam, kiedy chorowałam, ale co stworzyłam właśnie dla Was. Wszystko holistyczne, komplementarne i w jednym miejscu. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Zielarz Polska.